Finanse Łukasza Szumowskiego, czterdzieści siedem litrów, i jego rodziny są ostatnio tematem, które nie schodzą z pierwszych stron gazet. Po ujawnieniu majątku ministra zdrowia i jego rodziny politycy z Koalicji Obywatelskiej zapowiedzieli złożenie specjalnego wniosku do Centralnego Biura Antykorupcyjnego, by dokładnie przyjrzeli się majątkowi Szumowskiego. Po tym, jak okazało się, że żona ministra zdrowia jest współwłaścicielką dużej biotechnologicznej firmy i dobrze prosperującą bizneswoman, wielu zainteresowało się finansami rodziny Łukasza Szumowskiego. Według Faktu, politycy z Koalicji Obywatelskiej, a dokładniej Robert Kropiwnicki oraz Katarzyna Lubnauer złożyli wniosek do C B A z prośbą o prześwietlenie majątku ministra zdrowia i dokładne sprawdzenie jego oświadczenia majątkowego. Jak każda korespondencja, materiał został przekazany do właściwej komórki biura w celu analizy treści, zdradził tabloidowi Temistokles Brodowski, rzecznik C B A. Sprawą majątku zainteresowało się wiele osób po tym, jak Fakt ustalił, że spółka ministra zdrowia jest jednym z udziałowców OncoArendi Therapeutics. Prawdopodobnie wspomniana spółka na przestrzeni ostatnich trzech lat miała otrzymać z około siedemdziesięciu czterech milionów złotych, które pochodziły ze środków publicznych. Opozycja żąda również sprawdzenia, czy wszystkie pieniądze przeznaczone na walkę z pandemią były wydane zgodnie z prawem. Na sprzęt medyczny podczas epidemii idą wielkie kwoty bez żadnych przetargów. To absurd, że C B A i A B W nie kontrolują zakupów Ministerstwa Zdrowia, stąd nasz wniosek. Dodatkowo pojawiły się pytania o majątek ministra Szumowskiego i interesy jego rodziny, zdradził Faktowi poseł Kropiwnicki. Łukasz Szumowski podkreśla, że nie ma nic do ukrycia i zarówno politycy, jak i odpowiednie służby nie znajdą nic podejrzanego w jego oświadczeniach majątkowych. Ciekawe, czy afera wokół ministra zdrowia wpłynie na jego wizerunek. Według przeprowadzanych sondaży w ostatnich tygodniach Szumowski odnotowuje systematyczny spadek zaufania Polaków, choć przecież jeszcze kilka miesięcy temu był uznawany za bohatera narodowego. Myślicie, że rzeczywiście C B A znajdzie coś podejrzanego u ministra zdrowia? Gwiazdka, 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 zobacz więcej materiałów wideo.